Hejka, to co, gramy? Among Us?
Gramy, gramy!
Hejka, hejka.
Co?
Gramy, gramy.
Gramy, gramy, zapraszamy z lobby.
Tak, właśnie zbieramy ludzi i już będziemy lecieć.
A, no bo właśnie ja nie wiedziałem, bo tutaj wyciszyć się musiałem, nie wiadomo, co się działo.
Unfair nam opowiada historyjkę. Czekaj, no. Tak, nie, gramy, gramy. Gramy, gramy.
Bo tu, wiesz, były rzeczy, kurczę, takie, że lepiej, żebyś Bladi tego nie słuchał.
Tak, aż tak grubo było.
Cyberseks poznany na GTRP.
Co się stało? Jakieś dramy, tak? No nieźle.
Nie, cyberseks.
Właśnie odwrotnie, <laughs> cyberseks.
<laughs>
No i Unfair i pisał do ciebie.
Tak, no i jakby ja wtedy byłem też w takim momencie, że no mi się nudziło, nie? No i jakby wtedy się za bardzo z nikim nie spotykałem, no więc ja odpisywałem na ten.
Nie?
No i
Co pisał? No i widzicie, i dlatego ja dopytywałem wczoraj. Ale co pisał i co odpisywałeś? No opowiedz, bo ja muszę mieć historię w głowie, no.
no to wiesz, ale to na początku było coś w stylu, że no jakieś takie małe komplementy, nie?
Okej. No.
No i jakby byłem trochę w to wywalone.
Okej.
No i potem
Ale jakie Unfair, Unfairku?
no takie jak ci mówię, że nie wiem, że o, fajny streamek, dobrze się bawiłem, jesteś mega miły, super jesteś Pepi, coś tam, coś tam.
Co mówił, no? Okej, okej. A ty mu co odpisywałeś, no?
No, że o, dziękuję, dziękuję, ty też jesteś super, coś tam, bla, bla, bla.
Okej. Okej. I ty wiedziałeś, kto to jest z GTA, tak?
No. Tak, no.
Dobra, no.
No i ogólnie rzecz biorąc, potem ja dodał mnie na Instagramie.
Okej.
No i ja wiedziałem, że to jest on, no bo miał taki sam nick jak na Discordzie.
Okej.
No i pamiętam, że pewnego dnia wstaję rano i jakby mam powiadomienie, że Krzysiek wysłał ci zdjęcie na Instagramie. No i wchodzę na Instagrama, nie, a tam Krzysiek w bokserkach przed lustrem.
O kurwa! A tam wielka knaga. No way, mów, mów, no. O
O
I coś
kurwa!
kurde.
tam, wiesz, jakiś taki podpis w stylu, żeby to jeszcze nie było takie obvious, takie w stylu, no, idę na siłkę, czy tam, o, po siłce.
No. No.
No i ja mówię, fajnie, fajnie, mega. I no i jakiś taki temat, tu dużo chodzisz, nie wiem, no hot całkiem wyglądasz, no hot. No ale jakby ja nie mam problemu tak napisać nawet, no wiesz, ziomkowi jakby, że no hot wyglądasz, no bo jakby, no bez przesady, no to, że mu tak napiszę, to nie znaczy, że go podrywam.
No tak, no tak, no tak. No tak, no tak.
No i potem, no i tutaj, no to już trochę kompromitacja dla mnie, no bo poszedłem w to. No i gadamy jakoś na Discordzie.
Czyli wysłał ci zdjęcie w bieliźnie, w bokserkach i ty już to łyknąłeś.
Tak. Nie, ale no to się potem parę razy powtórzyło. No i
A, no to Unfairku, gdzie jest historia, że się parę razy powtórzyło? Ty musisz pełny obraz wytłumaczyć.
no i wiesz, a to i ja też na przykład dodawałem zdjęcie, nie wiem, w lustrze i jakby ja dodawałem na publiczne story, że każdy to widział, że dodawałem zdjęcie na przykład z podciągniętą koszulką.
No dobra, no. Nie! A personalne dostał, czy nie?
Nie, raczej nie, chociaż może potem, ale no już nie pamiętam, więc nie chcę cię kłamać, ale wiesz, no jakby jakieś tam reakcje dostawałem, no i potem i potem siedzimy sobie na Discordzie, ja sobie siedzę z jakimiś tam ludźmi i to były właśnie jeszcze czasy, jak ja streamowałem, czyli na moim Discordzie dla widzów.
Okej. Okej. Mhm. Okej.
I osoba, z którą rozmawiałem, wyszła, no i ja w sobie miałem w to wywalone, no i zostałem na tym kanale.
Sam, czyli sam zostać na kanale.
Tak.
Okej. O kurwa, i przyszedł.
No i nie, i on siedział na kanale niżej i mi się nudziło, więc go mównąłem.
Krzysiek przyszedł. No nie!
Tak.
Unfair! Kto tu kogo podrywa, bo tutaj ewidentnie... No dobra, no.
No dobra, no ale słuchaj, no i jakby ja już nie pamiętam, jak to się zaczęło, naprawdę, bo ja nie wiem, jak dochodzisz do tego, żeby robić cyberseks, jakby to wypada ci, jak już jest po fakcie dokonanym, bo przysięgam, nie wiem, jak do tego doszło, no ale w
No. Ale Co to? Czekaj, no nie, Anferku, Anferku!
Ale ja ci opowiem to ze szczegółami.
Mównąłeś go i co?
Mówiłem, no i słuchaj, bo ja myślałem, że jak on siedzi na kanale, nie?
Co?
Niżej, to że on nie może wbić do mnie, że to jest zlokowany kanał.
No. Okej, myślałeś, a on mógł, tak?
Mógł, no ale ja go mównąłem, więc jakby się o tym nie dowiedziałem.
Okej.
I teraz uwaga, jakby to się zaczęło, jakieś takie głupie teksty.
Jakie?
No nie wiem, w stylu czego bym ci nie zrobił, jakbym był przy tobie.
On do ciebie?
O Jezusko!
Na publicznym Discordzie, na publicznym kanale?
Ale czekaj, nie,
Dla widzów!
Tak, i czekaj.
chwila, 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 chwila!
Na Discordzie dla widzów dodajmy!
Ale czekaj, ale nie, czekaj, czekaj, ty go przeniosłeś i on z bomby na przykład powiedział, ale
Dla widzów!
Nie, zaczęliśmy, no jakby, no i wiesz, i jakby znowu to samo, że pewnie mi wysłał jakieś zdjęcia, ja mówię, no ale hot, a on mówi, no ty też jesteś hot, no i wiadomo, no jakby ja nie będę to powtarzał, bo mnie wykręci, nie?
mu cię no!
No ja po prostu jakby, ale no słuchaj, ale przyznaję się, nie, ja nie będę ci tego mówił, ale przyznaję się, że byłem wtedy horny,
Ale Anferku, no to co to za opowieść? To my się mamy domyślić? Nie, Unfair, ale... Aha, okej, okej.
tak, więc jakby poszedłem w to.
Blady, jak coś to ostrzegałem, bo tutaj widzę, że się odmutowałeś.
Tak.
Elo,
No.
Sorry, Bloody, sorry.
elo!
Ale nie, co?
Sorry.
A miałem się ten zmutować, o przepraszam, to nie wiedziałem, że...
Nic się nie dzieje. Znaczy nie, jesteś
Nie, możesz słuchać, ale
Nie, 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 jeżeli
mile widziany.
sorry.
Jesteś mile widziany.
wiesz, jeżeli ciebie to nie boli, to śmiało.
Jesteś mile widziany, jak najbardziej. No i mów, Unfair.
Nie no, ja jestem totalnie w środku tej historii, ja się nie wiem, co tu się dzieje generalnie.
No ale mnie, no ja nie mogę, bo mnie wykręci, więc ja jakby ja nie będę wchodził w szczegóły.
Unfair, ale jesteś wśród przyjaciół.
Ja, Kamilku, wśród tysiąca przyjaciół.
Nie, w ogóle nie, nikt nie słyszy. Dobra, no. I co się stało?
Ja chciałem powiedzieć, że nie będę, no i jak, no jakby doszło do tego, no że, no doszło do seks RP
Ale do czego? Nie, no unfair. Ale jak w grze?
na Discordzie, na
Ty kurwa na Discord. Ale co znaczy na Discordzie? On co, on do ciebie mówi slash me, rucha Unfaira, czy co?
Discordzie.
No nie no opowiedz mi o tym, co tu się wydarzyło.
Nie, on mówi, no ale bym cię ruchał, czy coś.
A ty?
No ja mówię, że no mega hot, no i jak... Tak, taki dirty talking, ale w międzyczasie miałem przed sobą te wszystkie jego zdjęcia bez koszulki, a on miał jakieś moje. No i teraz uwaga, to nie jest najważniejsze, co my tam robiliśmy, bo to jest obrzydliwe, to wykręca, nie róbcie tak jakby.
Ale bardzo wymijająco, Unfairku, bardzo wymijająco.
Chodzi o to, że ja to biorę na... Ej, jakby... Chodzi o to, że ja to biorę na klatę, że jeżeli nawet ta osoba by zlikowała jakieś moje zdjęcie, no to chuj, ja mogę
No.
No właściwie to wziąłeś na klatę.
założyć OnlyFansa na następny dzień, nie?
O,
Właściwie to wziąłeś
No,
Unfairku, zaraz porozmawiamy o tym, jak
na klatę.
tak.
najbardziej, oczywiście.
Jakby w ogóle nie mam z tym problemu, nie? Ja nawet mamie powiedziałem, że jakby wyciekły moje zdjęcia, to ja bym zrobił.
Też nie mam z tym problemu, nie ma problemu.
A w ogóle ja wczoraj wpadłem na pomysł, Kamilku, to jest dla ciebie pomysł.
Oczywiście, że tak. Okej.
Słuchaj, bo Angela powiedziała, że ona nie potrafiła tak kłamać, może ty byś potrafił. Jak już zrobisz ten na kamerce reveal twarzy, nie? Słuchaj tego, słuchaj tego.
Robię reveal dzisiaj, kamerka o 20 jak najbardziej.
No i patrz, i patrz. I zakładasz od razu sobie OnlyFansa ze swoimi zdjęciami, ale AI, nie? I ludzie ci wysyłają, no dobra, no to jakąś inną platformę, gdzie można, nie?
Nie można na OnlyFans.
I słuchaj tego, no i ludzie ci wysyłają, kurwa, ktoś ci robi OnlyFansa z AI, a ty mówisz, nie, ja pierdolę,
No.
Nie, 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 poczekaj, wracamy do historii, bo
już ich zgłaszam. Czekaj, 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 ale to jest lepsze, czekaj, czekaj, nie, nie, czekaj,
Anferku, bo ty chyba wymijasz
Tamta
czekaj, czekaj.
historię, nie?
historia ma dobry happy end.
Ale poczekaj, poczekaj, Kamilku. I słuchaj, i ty będziesz udawał, że zgłaszasz to konto, a tak naprawdę będziesz robił na nim hajs, twoi widzowie będą to kupować. I ty będziesz mówił, nie, to jakiś fake. I to tak naprawdę Nie będziesz ty, ale będziesz zarabiał z tego. Rozumiesz? Bo to i tak będzie AI.
Dobry pomysł, Antwerku. Wróćmy w takim razie do tej sytuacji. Czyli tak, czyli jesteście na Discordzie, ale nie, bo widzisz, Antwerp, mnie zaciekawiło to, że ty powiedziałeś, że no, przerzuciłem go na kanał, no i on mi zaczął mówić, co by ze mną nie robił. Co, tak losowo?
Nie, no mówię ci, no jakby zaczęło się właśnie od tego tematu siłowni czy coś tam, no bo w sumie my się nie znaliśmy, nie? No to o czym mieliśmy gadać? Wiadomo, pewnie coś tam też o RP w międzyczasie pogadaliśmy, jaką fabułkę szykujemy w RP.
Okej.
No ale no ogólnie potem przeszło właśnie do tego tematu siłowni i tak dalej, no więc wiadomo, on mi wysłał kolejne zdjęcie, ja mu też rzucałem jakieś zdjęcie, no jakby ciągle gadaliśmy, no i jakby, no mówię ci, nie będę tego opowiadał, no bo wykręci mnie na wszystkie strony, ale najważniejsza jest puenta, no bo co ja mam ci...
Aha. Ale czego? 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 No, puenta, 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 no.
No, tak, i słuchaj tego. Dochodzę. Dochodzę na voice czacie.
Trochę gejowo.
Trochę gejowo. I teraz słuchaj tego.
Czekaj, co? To wy sobie waliliście konia, siedząc na Discordzie?
Tak. Tak.
O kurwa, no.
I słuchaj, i ja dochodzę. I ja jestem w... No, jestem po prostu ubrudzony. I to jest dosłownie w ostatnim momencie, i słyszę ten dźwięk, plum, ktoś dołącza na kanał. I kurwa okazuje się, że kanał wcale nie był zablokowany, tylko ten debil jebany wszedł specjalnie na kanał niżej, żeby mnie zbejtować, żebym go przeniósł.
A kurwa!
I jakiś widz czy widzka mówi, hej, co tam?
Ja pierdolę, i co? I co? I co?
I ja normalnie prowadzę konwersację, normalnie, że o super, no dzisiaj męczący dzień i tylko dostaję DM-y od tego gangstera Krzysia. Czy ty teraz siedzisz, wiesz w jakim stanie i gadasz z widzem? A ja mówię tak, muszę iść się wykąpać.
O kurwa!
Nie wytrzymam, dobra, pograjmy w Amonga.
Najbardziej się podoba to, że Bloody cały czas chyba voice activation i nie klika ten mikrofon i nic nie mówi. To mnie tak bawi.
Jeszcze Bloody na kamerce siedzi.
Bloody się zbiera chyba od 10 minut, żeby coś powiedzieć, nie?
O kurwa. Ale szczerze, to i tak jest bardziej ledowa historia niż wczorajsza, że robiłeś chłopowi loda, a on ci się po godzinie przyznał, że on w sumie ma dziewczynę, ale mu się bardzo podobało, więc ci się odwdzięczy i coś ci zrobi.
Potem
To jest kurwa, ale to jest pojebane. Ty, Unfair, naprawdę masz kurwa historię.
<laughs> swajpowanie Instagrama?
Kurwica. No dobra. To co? Ja bym proponował tego Amonga coś pyknąć. Coś pykniem.
Blady, ja masz się kolor włosów zmienił z wrażenia.
<laughs> Nie no, bardzo, nie no, luz, bardzo ciekawa historia, no.
Przepraszam, Bloody, przepraszam.
<laughs>
Ale za to przepraszam, to jest nic co ludzkie nie jest nam obce, nie ma najmniejszego problemu. No po prostu szybki cyberek na otwartym Discordzie, widz wchodzi na kanał, nic się nie dzieje, na spokojnie.
Bardzo ciekawa historia, nie no, mega, mega dobra historia, co? Mówisz, że tak codziennie, dzień jak co dzień u ciebie, tak mniej więcej wygląda.
Nie, nie, tak nie wygląda. <laughs> Zdecydowanie nie.
<laughs> Nie no, pełen luz generalnie, wszystkim się podobała bardzo historia, prawda? Widzowie, że się wam podobała ta historia.
Nie no, fajna historia, fajna, fajna, fajna. Dobra, potrzebujemy ludzi.
Demoralizowaliśmy Bladiego.
<laughs> Co mówisz?
Zdemoralizowaliśmy Bladiego, och.
No, ja teraz nie będę mógł zasnąć.
Jesteś teraz taki brudny.
<laughs>
<laughs>
No, to pograjmy w Amonga, jak już to jesteśmy.
Dobra.
Tak.
<laughs>
Pograjmy w Amonga, pograjmy. Mamy 11 reakcji, ale będą ludzie o
No, powiem wam...
Tak. Ja już wołam Agatkę i
21.
Piękna historia o miłości.
Szymka, niech wbiją, zanim oni przyjdą o 21, te 20 minut, to chociaż zaczniemy.
Dobra.
Ej, ale powiem wam, widzowie, randomowo wchodzicie sobie na Discorda i taką historię właśnie słyszycie?
Ja zaraz będę.
No powiem wam <laughs> szczerze mówiąc, tego się nie spodziewałem.
No dzisiaj jest grubo, nie?
<laughs>
Dobra,
Dlatego przestałem wam odpowiadać generalnie, bo
Witam, witam, jak tam?
No.
wiecie, oni sobie coś tam gadają i wy do mnie coś piszecie, zadajecie pytania, oni...
Damy szybciej, H1?
No chyba trzeba coś przygrzać H1, kurde, tego miliona tego trzeba.
Ten... No.
Turniej o milion trzeba potrenować, nie?
Grubo, grubo. Tak więc... Aż mówię sobie, poszedłem się odlać, ale
Ożywiamy tą grę, wystawiłeś już fakturkę?
No już 4 streamerów było, ja mówię, ja już sprawdzałem dzisiaj.
w sumie jestem ciekawy endingu, byłem ciekawy zakończenia takiej emocjonującej historii miłości.
No czekaj, ja myślę, tam jest boost ludzi na tej grze, nie wiem, jakieś 10 000% no to z, nie wiem, jednego gracza czy zero, znaczy 15 osób w lobby.
No widzicie, dzień jak co dzień, widzowie. <laughs> Dobra, idę się teraz na serio odlać, zaraz będę.